No chodź tutaj. Hop. No pokaż się ludziom, tutaj są ludzie. Nikt cię jeszcze nie widział w dwa tysiące dwudziestym. Bardzo miło mi Was zobaczyć w roku dwa tysiące dwudziestym, w latach dwudziestych. Mam nadzieję, że to będzie bardzo dobry okres dla literatury i dla literatury faktu. dwa tysiące dziewiętnasty rok to był całkiem dobry, y, rok dla litera-, literatury faktu. Nie był może rewelacyjny, ale był naprawdę dobry. Ym, w następnym odcinku zrobię zestawienie najlepszych książek dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ym, a dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o nowościach stycznia, bo w styczniu w literaturze faktu już dużo się dzieje. Wybrałem sobie pięć książek, które chciałbym przeczytać, e, w tym miesiącu. To jest pięć książek, no wydaje mi się naprawdę interesujących. I umówmy się może na początku tak, że link do wpisu, który jest już na blogu, mm, który właśnie dotyczy nowości stycznia, yy, link do tego wpisu zamieszczam Wam na dole, mm, dlatego jeżeli będziecie chcieli poczytać więcej o tych książkach, o któ-, które sobie wybrałem, mm, do przeczytania w styczniu, to tam Was odsyłam, bo, no bo teraz ja tutaj rzucę tylko tytuły, yy, króciutkie opisy, króciutkie uzasadnienie, dlaczego chciałbym tę książkę przeczytać, ale na blogu tego jest więcej, to znaczy tego opisu jest więcej i możecie sobie zobaczyć, yy, yy, i możecie sobie zobaczyć okładkę przede wszystkim i zobaczyć też datę premiery, w jakim wydawnictwie jest ta książka wydana. Tam sobie możecie to spokojnie poprzeglądać, wszystko jest w linku na dole, więc możecie sobie teraz oglądając zjechać i kliknąć i zobaczyć mm, wszystkie te książki. No, a ja Wam teraz powiem coś, czego nie mówię, coś, o czym nie piszę w tym wpisie na temat nowości, dlaczego właśnie te książki chciałbym przeczytać. E, tak tutaj zerkam, bo mam je wypisane i tutaj jest ten wpis. A więc tak, książka numer jeden to jest Drzazga. Drzazga. Kłamstwa silniejsze niż śmierć. Autorem tej książki jest Mirosław Tryczyk i autor mm, odkrywa, y, że jego rodzina brała udział w strasznej zbrodni i zaczyna pytać o tą zbrodnię i zaczyna odkrywać, że to, to dziadkowie brali w, udział w tej zbrodni. Rodzice o niej milczeli, a on jako wnuk zaczyna szukać języka do opowiedzenia o tej zbrodni. Nieważne jaka to jest zbrodnia. Chodzi o, chodzi o sam mm, ten mechanizm przemilczania tego, co zrobili dziadkowie, o czym nie powiedzieli rodzice, a co odkrywają wnukowie.
To jest bardzo, bardzo ciekawe zagadnienie, bo nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo dużo zamiecionych spraw pod dywan mamy w swojej historii, w tej takiej globalnej, polskiej i w tej takiej lokalnej, malutkiej. Ja chcę tę książkę przeczytać, bo ona mi się troszeczkę pokrywa z tym, co ja piszę w mojej książce, którą, którą przygotowuję, której mam już, wydaje mi się, połowę napisaną. No i chciałbym przeczytać, zobaczyć, jak do tematu podejdzie Mirosław Try... Tryczyk. Przepraszam, panie Mirosławie, nie znam pana i pana nazwiska. Wydaje mi się, że pewne wątki się pokryją. No, zobaczymy. Druga książka to Ballada o dziewczynie. To jest rozmowa. Rozmowa Janusza Górskiego z Ewą Frysztak. Ewa Frysztak to jest znana plakacistka i autorka świetnych okładek. No i właśnie dlatego, że to jest książka o tym, jak się robi okładki, między innymi. W książce też będą reprodukcje okładek. Chciałbym tę książkę przeczytać. No jaram się, bo ja lubię ładne okładki. Ballada o dziewczynie to wydaje Charakter, więc też ta książka będzie ładnie wydana. Ona ma świetną okładkę, więc sobie sprawdźcie w linku poniżej na blogu, jak ta okładka wygląda. Niegrzeczne Jacek Hołub. To jest książka o dzieciach z A D H D, z zespołem Aspergera, z, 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 a, z autyzmem. Ta książka interesuje mnie dlatego, że Hołub nie zgłębia się, to znaczy tak jest napisane, że on w tym w zapowiedzi książki, że on nie zgłębia się w to, czym jest autyzm albo A D H D, dlaczego jest, dlaczego się pojawia, albo jak się je leczy. Chodzi o pokazanie życia tych ludzi, to znaczy rodziców, rodzin i dzieci z tymi właśnie mm, zaburzeniami i pokazanie, jak na te zaburzenia reaguje społeczeństwo, jak reaguje nasza kultura, jak je spycha na margines. To mnie bardzo interesuje. W pierwszej książce Jacek Hołub yy, też podobnie podszedł do tematu. To jest książka Żeby umarło przede mną. No i to była bardzo dobra książka. Przyszło nam tu żyć, Jelena Kostiuczenko. To jest podobno, ptaszki ćwierkają, to znaczy osoby, którym ufam w tej kwestii, które znają się na Rosji, mówią, że to jest jeden z lepszych reportaży, właściwie najlepszy od lat reportaż o Rosji. No i ja im wierzę i, i, i tyle po prostu. Jeżeli tak mm, mówią ludzie, którym ja ufam, przekazuję to dalej i polecam wam. Mimo że nie czytałem, mimo że dopiero mam to w planach, ale spodziewam się bardzo dobrej lektury. Przyszło nam tu żyć, Jelena Kostiuczenko. I na koniec bardzo, wydaje mi się, nieoczywista książka, to znaczy nieoczywisty temat na reportaż, to jest historia siostry. Ta siostra nazywa, nazywała się Barbara Ubryk.
I to jest książ- siostra, nie książka, siostra, która była trzymana jakieś sto pięćdziesiąt lat temu w klasztorze, odcięta od świata w zamkniętej celi, dlatego była trzymana w tej celi, że była e, chora psychicznie. Z tego opisu książki wynika, że to jest książka właśnie o tym, dlaczego ta siostra została zamknięta, dlaczego jej nikt nie pomógł, a była ona izolowana. I to jest też ym, książka, takie mam wrażenie, o tym, o tym, jak postrzegany był wtedy Kościół, bo podobno wtedy y, Kościół był bardzo krytykowany. I, i podobno te, ta dyskusja wokół Kościoła była jeszcze ostrzejsza niż dzisiaj. Wydaje mi się to ciekawe. Chciałbym sobie przeczytać i zobaczyć, jak to było. Książka nosi tytuł Ja nie mam duszy, a autorką jest Natalia Budzyńska. Natalia Budzyńska napisała chyba już cztery książki, w tym ostatnio jeden reportaż w serii Sulina wydawnictwa Czarnego i to też jest jakaś rekomendacja, no bo to nie jest jakaś tam przypadkowa autorka, tylko autorka już z dorobkiem. Więc z tego względu też chętniej sięgnę po tę książkę. I to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam w nowym roku wszystkiego najlepszego, samych dobrych książek. Nie wiem, czy tak się da, ale życzę Wam samym, samych dobrych książek, żeby Wasze lektury były pobudzające do myślenia, żeby były właśnie nieoczywiste, żeby wytrącały Was ze schematów takiego codziennego myślenia i prowadziły na jakieś takie nieoczywiste, nieoczywiste pola, bo takie książki są najlepsze, takie, które nam, nam coś robią i nie pozostawiają nas obojętnym. To jest banał, ale o to właśnie chodzi w czytaniu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w dwa tysiące dwudziestym roku. Jeżeli ktoś nie wie, no bo może nie wie, zapraszam na czytam recenzuje kropka p l na bloga, zapraszam na Facebooka Rafał Hetman o książkach, zapraszam na Instagrama Rafał Hetman, zapraszam do słuchania podcastu Rafał Hetman o książkach. No, a kto chce, może wspierać mnie na Patronite. Za wspieranie na Patronite są nagrody, więc też bardzo serdecznie polecam patronite kropka p l slash Rafał Hetman. Link będzie na dole też pod filmikiem. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.